Ptaszek się zaczepił. Młody podlotek wylatujący z gniazda. Uwolnimy go. O. O. Patrzcie się, jak się zaczepił bidula. O czym on się zaczepił? Nie bój się. Nie bój. Spokojnie. Aj, aj, aj. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Ptaszek się zaczepił. O, ile ma siana? Nie mógł wylecieć. No. Ptaszek se urwał stopę, chcąc wylecieć z gniazda. Zaplątał się w swoje gniazdo przy wylocie i se urwał stopę. No nie wiem, spróbujemy go wypuścić. Leć, bidulu. Leć. No, polecisz? Poleciał, może przeżyje. Może.